Uwaga! Minister zdrowia ostrzega. Ilość sucharów w tym filmie przekracza wartości krytyczne. Oglądaj na własną odpowiedzialność. Apokalipsa zombie to dość powszechny temat w serialach, grach i filmach. Z uwagą obserwujemy, jak epidemia ogarnia coraz większe połacie zaatakowanego kraju i jak ludzie bezskutecznie walczą o życie z przegniłym, powolnym i bezmyślnym wrogiem. Stany Zjednoczone są szczególnie narażone na takie apokalipsy, zwłaszcza że większość takich wydarzeń tam się rozgrywa. Ale co by było, jakby apokalipsa zombie wybuchła w Polsce? Czy mamy jakieś szanse na przeżycie? Czy naturalne przeszkody jak dziury w drogach to wystarczająca blokada, aby powstrzymać chmary dreptających trupów? Oto dziesięć przykładów na to, że w przypadku epidemii zombie jesteśmy w czarnej dupie. Wojsko. Patrząc na aktualny poziom i wielkość naszego wojska, można założyć, że już za parę lat nasze oddziały szybkiego reagowania będą składały się z dwóch dzielnych żołnierzy i roweru typu tandem wyposażonego w pompkę i sygnał dźwiękowy typu dzwonek. Do ich dyspozycji będzie karabin bez amunicji, proca na pociski typu kamień oraz jeden hełm, którym w razie zagrożenia będą musieli się dzielić. Wojskiem będzie dowodził ślusarz z piętnastoletnim stażem po szkole podstawowej ukończonej w stopniu dostatecznym. W razie ataku oddziały szybkiego reagowania będą przemieszczać się rowerem po ulicach szybkiego ruchu, oddając sygnały dzwonkiem. Zombie będą eliminowane strzałem z procy w czułe miejsca. Obaj żołnierze będą wyposażeni w specjalne mundury wzmocnione starymi gazetami typu Pani Domu i Tina, chroniącymi przed ugryzieniami. Do dyspozycji będzie telefon komórkowy w dowolnej sieci, doładowanych za pięć złotych polskich, w sam raz do szybkich połączeń z bazą. Służba zdrowia. Wirus zombie działa bardzo szybko. Praktycznie w parę godzin zamieniamy się ze spokojnego, bogobojnego obywatela w kłapiącego paszczą żywego trupa poszukującego mięsa. W przypadku zarażenia się wirusem zombie, jeśli istniałoby lekarstwo, należałoby iść do lekarza pierwszego kontaktu z aktualnym ubezpieczeniem. Następnie odczekać swoje, bo o którejkolwiek do lekarza nie pójdziesz, zawsze siedzą tam stare baby przerzucające się coraz to straszniejszymi chorobami, które przeszły i które mają. Po uzyskaniu dostępu do lekarza zostaniemy skierowani na specjalistyczne badania, na które czeka się minimum rok, bo takie są kolejki. Jeśli jakimś cudem doczekasz się wizyty u specjalisty, być może dostaniesz receptę na leki, na które na pewno nie będziecie stać. Więc lepiej w przypadku gryzienia położyć się spokojnie i czekać, aż wirus przejmie kontrolę. To chyba lepsze rozwiązanie. Kościół. W przypadku eskalacji wirusa zombie na pewno głos zabierze Kościół, który stwierdzi, że skoro się rusza, to żyje i nie można zabijać zombie. Należy otoczyć ich opieką i otworzyć przed nimi serca, a najlepiej od razu swoją czaszkę, bo zombie uwielbiają mózgi. Debata, w której będą brały największe brzuchy polskiego kościoła katolickiego, będą trwały latami i do niczego sensownego nie doprowadzą, wszak nasz kraj to nadal ciemne średniowiecze, memento mori. Zombie to także istota na dodatek zmartwychwstała, a więc boską ręką sprowadzona na sąd ostateczny. Więc zabijanie czegoś, co już nie żyje, a zmartwychwstało, jest naganne i będzie tępione z całą surowością poprzez zrzucanie klątw, nakrzyczenie zambony czy o zgrozo odmową przyjścia księdza po kolędzie. A któż z nas chciałby ponieść tak surowe konsekwencje? Sądy. Poza prawem boskim jest jeszcze prawo ludzkie, które stanowią sądy. W sprawie zabijania zombie zostanie wszczęte postępowanie, które będzie ciągnęło się co najmniej rok. Plusem jest to, że zombie nie umieją się odwoływać, jednak poprzez trudności w przesłuchiwaniu świadków sprawa może być odraczana na kolejne lata i ciągnąć się w nieskończoność. Samosądy, czyli samodzielne zabijanie zombie, nawet w obronie własnego życia i rodziny, spowodują, że pójdziesz do więzienia, ty morderco, i tam zgnijesz. A wtedy może wrócisz jako zombie i może doczekasz się ułaskawienia. Wtedy to jako wolny zombie będziesz mógł pożerać mózgi wszystkich dookoła i nikt nic ci nie zrobi, bo przecież będzie bał się konsekwencji prawnych. Środowisko. Nie od dziś wiadomo, że naturalne przeszkody mogą zatrzymać czy choćby opóźnić marsz żywego trupa. Niestety aktualnie prowadzimy beztroską wycinkę drzew, więc zombie radośnie pląsając przez las jak po sześciopasmowej autostradzie będą w miarę szybko się przemieszczać w dowolne miejsce. Pewna nadzieja by była w naturalnych drapieżnikach przebywających w lasach, ale prowadzony odstrzał zniwelował te niebezpieczeństwa dla zombie i nie muszą się już martwić, że ktoś ich zaatakuje i rozerwie na strzępy. Zawsze można rzucić w zombie szyszką, a nuż może pożrą i się udławią. Broń. Jak to dobrze, że żyjemy w kraju, gdzie nie ma broni. W przypadku epidemii zombie możemy strzelać z palców, puścić serię wiązanek zasłyszanych od żuli z Monopola, czy zbombardować żywego trupa deszczem docinków. Broni mieć nie będziemy, bo a nuż komuś przyjdzie na myśl strzelać do siebie, a nie do zombie. I co wtedy? Zrobi się polski dziki zachód. A Polacy, jak to rozwydrzone dzieci, z lubością by strzelali do wszystkiego i wszystkich, wszak tu nadal jest średniowiecze. Chcesz bronić rodziny? Rób to bez broni. Na przykład Kategorycznie zabroń zombie gryzienia, pogroź palcem lub zastrasz policją i sądami. Zawsze możesz w obronie własnej na takiego umarlaka nakrzyczeć lub jeśli jesteś wierzący, przegonić go modlitwą. Powodzenia. Dezinformacja. Jeśli epidemia zombie nastąpi, właściwie nie wiem, czy w ogóle się o tym dowiemy, zanim już będzie za późno. Stacje telewizyjne będą podawały przeczące sobie komunikaty. A że to bandy owsiaka, a że to horda obrońców demokracji, albo że to strajkujące pielęgniarki. W sumie nic nie będzie wiadomo. Zagubisz się w tym i zakręcisz i pewnie po jakimś czasie dowiesz się, że to wcale nie zombie, ale ludzie, którzy leczyli się psychiatrycznie. Poprawność polityczna. Wiąże się ten punkt z poprzednim. Pewnie na zombie nie będzie można mówić zombie, bo obraża to ich uczucia. Może ludzie niegdyś żywi, ale teraz nie żywi, ale nadal posiadający cechy motoryczne? To dobra nazwa. Poprawność polityczna nie pozwoli na eliminowanie ludzi niegdyś żywych, a teraz nieżywych, ale posiadających nadal cechy motoryczne. Zombie pewnie dostaną od państwa jakiś socjal i baraczek na zachętę. Niech sobie żyją, znaczy niech sobie nie żyją. Najlepiej wśród zwykłych ludzi. Integracja niech postępuje. Szybko okaże się, że tego typu enklawy zamieniają się w strefy no-go zone, gdzie wchodząc wychodzisz już jako zdrowy, pełny życia, znaczy śmierci, zombie. Chciwość. Jesteśmy narodem chciwym. Nawet jak mamy aż nadto, to i tak mamy za mało. Prawdopodobnie na zombie będzie można zarobić, a to złapać go i zabrać portfel, czy zdjąć jeszcze je nowe adidaski. Zombie wszak też mogą mieć złote zęby, czy inne funkcjonalne przedmioty, które są podatne na spieniężenie. Wyłapywanie zombie to też niezbyt prosty zabieg i pewnie będzie powodował coraz większą epidemię. Wszak kto się nie skusi na dzierżonego w zgniłej łapie iPhone'a siedem Plus sześćdziesiąt cztery gigabajty, którego można będzie potem jeszcze pogonić na Allegro. Chciwość będzie pierwszym krokiem do zombifikacji, a odarte z godności i gadżetów żywe trupy będą pałętać się po kraju do momentu, aż zostaną rozkradzione z nich wszystkie mające jakąkolwiek wartość elementy. Rurki. Pierwszymi ofiarami zombie będzie zapewne młodzież w rurkach, które uniemożliwiają szybką ucieczkę. Prawdopodobne zwolnienia z W F-u w podstawówce spowodowały u takich delikwentów całkowitą niemożność poruszania się z rozsądną prędkością, aby uniknąć ataku żywego trupa. Choć zakładam, że sami pewnie będą do nich podłazić, aby strzelić selfika na Insta lub Facebooka, co zakończy się w wiadomy sposób. Z drugiej strony powstanie pewna kasta zombie w rurkach, która będzie chodziła wolniej, a w rękach będą ściskać swojego smartfona ze Snapchatem. Będzie można ich łatwo wydobyć z tłumu. Prawdopodobnie też będą to zombie wegetarianie, fruterianie czy inni zjeborianie, gdyż będą żywić się żwirem, ziemią i korą z drzew. Inne zombie litościwie będą je zabijały na miejscu, bo to trochę wstyd, aby taki zombie po świecie chodził i psuł renomę innych umarlaków.